Witam. Dziś na wieczór maseczka rozświetlająco-wygładzająca i hydrożelowe płatki. Ukojenie dla moich zmęczonych oczu po całym dniu pracy. Należy się odpoczynek i ukojenie. Więc tak, twarz jest zmyta mleczkiem 4 w 1, nawilżona i teraz przed położeniem sobie wszystkich pozostałych produktów nałożę sobie maseczkę i płateczki, które ukoją moją skórę pod oczami. My to nazywamy takim botoksem bez ostrzykiwania, warzywny botoks, więc po prostu płatki idealnie nawilżą moją skórę. O, tak. Płateczki nawilżą moją skórę, rozjaśnią okolice oka, zlikwidują opuchnięcia, no i sprawią, że oko będzie wyglądało zdecydowanie bardziej wypoczęte. I teraz oczywiście maseczka rozświetlająca, wygładzająca, jest to biała maseczka, którą sobie nałożę na twarz. Ta maseczka jest idealna na przebarwienia. Słuchajcie, jak ją zmyję, skóra moja będzie gładka, jak pupcia niemowlaka. No i oczywiście rozjaśniona. Nakładamy tą maseczkę w grubą warstwę, żeby skóra nie prześwitywała, bo wtedy jej działanie będzie zdecydowanie lepsze. No i więcej korzyści będzie z tego właśnie. Nie może skóra prześwitywać przez maseczkę. Czyli nakładam maseczkę. Maseczka nałożona. Zrobiłam to szpatułką do tego celu przeznaczoną. Kiedyś robiłam to palcami, ale dziś nie polecam. Stanowczo nie polecam. Polecam szpatułkę lub pędzelek, jak to woli. Zostawiam maseczkę na 20 minut. Płatki pod oczami tak samo. Wystarczy 20 minut. Zmywam. Kończę pielęgnację, czyli płynem odświeżająco-nawilżającym. Przeciwzmarszczkowy krem pod oczy. Krem regenerujący na noc. Jeżeli planujesz wyjście, taka ciekawostka, jeżeli planujesz wyjście, nałóż sobie tą maseczkę. Przed makijażem zobaczysz, skóra będzie rozjaśniona, wygładzona i makijaż będzie wyglądał zdecydowanie lepiej. Gorąco polecam na przebarwienia, na jakieś niedoskonałości skóry, żeby rozjaśnić naszą buzię. Gorąco polecam tą maseczkę rozświetlająco-wygładzającą. Jeżeli potrzebujesz tych produktów, zostaw komentarz, a ja się do Ciebie odezwę. Pozdrawiam.